W dzisiejszym odcinku będziemy musieli wejść do wszystkich portali Bloopa. Dlatego, Didi, możesz wybrać dzisiaj pierwszy portal, do którego pójdziemy. I powiem ci szczerze, że ja się naprawdę boję, bo zobacz, one wyglądają wszystkie strasznie. No oprócz tego, to może, Didi, pójdziemy do tego najsłabszego.
Nie ma opcji, Szarki, nie wchodzimy do tego portalu. Sam powiedziałeś, że ja mogę wybrać pierwszy, dlatego wybieram pomarańczowy portal, więc do tego najpierw chcę wejść.
Didi, no nie, ja nie chcę wchodzić w ogóle do tych portali. Czemu ja to robię? Proszę cię, może jeszcze uda się zmienić decyzję.
Nie ma żadnej zmiany decyzji, wchodzimy teraz i w tej sekundzie.
No dobra, ale widzowie muszą zostawić teraz łapkę w górę, żeby tam wejść, bo nie można teraz tam wejść. Didi, spróbuj.
No dobra, próbuję i... Ej, jest jakiś problem.
Czyli widzowie nie zostawili łapki, Didi, jak ty to robisz? No nie wierzę, widzowie, zostawcie łapkę, a ja teraz próbuję wejść do tego portalu. No i dobra, Didi, jesteśmy właśnie w historyce, zobacz, ludzie zaczęli eksplorować Bloopa.
O, ciekawe, co tam znaleźli, ale zobacz, ile jest helikopterów nad nim.
No tutaj jest zero, znaczy nie, jest jeden, faktycznie, nawet dwa. Ale Didi, mi się wydaje, że tych helikopterów jest więcej, no bo w końcu taki Bloop. Ej, ale ja nie wiem, myślisz, że on istnieje?
Na pewno istnieje, skoro są filmiki w internecie.
A, no właśnie, jak coś jest w internecie, to na pewno istnieje, no więc dlatego musimy zobaczyć kolejne. Zaczęli zrzucać na niego bomby. Ej, zobacz, jak on wygląda, widzisz tu jego oko?
Ej, on wygląda trochę jak jakiś wieloryb, tylko jest dziesięć tysięcy razy większy.
No taki nawet sto tysięcy razy większy. Ej, szczerze, jakbym spotkał Bloopa, Didi, to chyba wolałbym już y, zamknąć oczy do końca życia.
Mi lepiej powiedz, co to jest zaznaczone w tym kółeczku.
Chyba, Didi, są te bomby, o których jest mowa. Dlaczego zrzucali na niego bomby?
Nie mam pojęcia, chyba chcieli się pozbyć tego blupa.
Ale on wygląda na takiego milusińskiego, no nie. Ej, nie podoba mi się to, Didi. Musimy coś z tym zrobić. Eee, tylko że jesteśmy dziećmi, więc no niestety nie zrobimy. Ale zobaczmy dalej. I obok pojawiła się El Gran Maja i Bloop myślał, że to ona go atakuje. Co?
Chwila, to czyli, że ludzie wypętali teraz wojnę między Blupem a El Gran Mają?
Mam nadzieję, że nie. Ej, a myślisz, że kto wygrałby pojedynek? Bloop czy El Gran Maja?
El Gran Maja raczej by wygrała pojedynek.
No w sumie tak, El Gran Maja jest mega silna. No dobra, Didi, zobaczmy w takim razie, co było dalej. Bloop się zdenerwował i zaczął do niej podpływać, po jaki on jest obrzydliwy.
Życzliwy, wściekły i niebezpieczny. Zobacz, jego oczy teraz są żółte.
Tak, a zobacz, tutaj są kamery, które normalnie kamerują to, co się tutaj dzieje.
No i ciekawe, czy nagrali coś ciekawego.
Nie mam pojęcia, Didi, ale dobra, poczekaj, zobaczmy, co jest na samym końcu. Wtedy zaczęła się walka i doszło do najgorszego. Didi, nie dowiemy się, kto wygrał.
Czego się o tym nie dowiemy?
Nie wiem, ale ja chyba to dobrze, bo ja nawet nie chcę wiedzieć, kto wygrał, bo mi jest ich szkoda, to nie ich wina, a oni się biją przez ludzi, ja nie mogę. Dobra, wracajmy tam. Dobra, Didi, to teraz ja wybieram pierwszy portal, yy, w sensie, no, ja wybieram sobie portal I wybieram portal tego najstraszniejszego blupa.
Ale dlaczego ten portal wybierasz, a nie na przykład ten drugi albo pierwszy?
No bo stwierdziłem, że jak ty już wybrałeś jeden ze straszniejszych, to ja też wybiorę taki, dlatego wchodzę do niego. O, widzowie, jestem teraz ekstremalnym dużym blupem. Tylko dlaczego ja jestem blupem? Ej, chwila, i gdzie jest Didi? Dobra, muszę go znaleźć. Didi, gdzie jesteś?
Ty jesteś blupem, a ja jestem rekinem.
<laughs> Ty jesteś faktycznie tylko rekinem, ej, to chyba dlatego, że ja pierwszy wszedłem do portalu. Ej, czy to nie oznacza, Didi, że ja muszę cię zjeść?
Nie, nie zjadaj mnie tylko, proszę, ja chcę jeszcze przeżyć trochę swojego życia.
No tak, ale jesteś rekinem, czyli zabrałeś mi coś, co ja lubię robić, bo ja kocham być rekinem. Dobra, Didi, wiesz co? Bloop jest głodny i Bloop musi zjeść. Am, niam, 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 niam.
Nie, ała, to boli, przestań, ja próbuję uciec od ciebie, a ty mnie zjadasz.
Didi, jesteś takim smacznym rekinkiem, no chodź tutaj. O, właśnie, teraz cię połykam w całości. Ha, zjadłem Didiego, jestem najlepszym i największym potworem morskim. To mi się podoba. Właśnie tak to powinno wyglądać. Głupi Didi.
I z czego ty się śmiejesz? Dzięki tobie jestem teraz najpotężniejszą El Gran Mają na świecie.
Na pewno, bo ci uwierzę, gdzie ty niby jesteś, czekaj. Ej, co jest? Czemu ty jesteś ogromny, Didi?
Nie mam pojęcia, ale chyba dlatego, że mnie zabiłeś, to ewoluowałem i teraz ja ciebie zjem.
Nie, nie możesz mnie zjeść, Didi, dogadajmy się jakoś.
Jak ty chcesz się dogadać? Nie, nie chciałeś się dogadywać, jak ja byłem rekinem.
Ej, Didi, no nie możesz mnie jeść, ej, muszę uciekać przed nim.
Wracaj tu, gdzie ty jesteś?
Ała. Zobacz, teraz może wejdźmy do tego portalu Bloopa i Rekina.
To jest świetny pomysł, więc możemy tam wbiec w tej sekundzie.
Tak, wejdźmy tam. Teraz, y, jestem tutaj, o mój Boże, tu jest jakiś nurek.
No lepiej przeczytaj tą historię, żebyś się dowiedział.
Pewien człowiek postanowił udać się w rejs i znalazł coś niespotykanego. I to nie gadaj, że ciebie znalazł.
Dokładnie, nie, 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 nie mnie znalazł mojego tatę.
To twój tata, on jest taki ogromny!
No właśnie, on był najpotężniejszym El Gran Maja.
Ale czadersko, mam nadzieję, że ty też taki będziesz. Dobra, czekaj. Jakie on ma szpony większe od twoich!
No bo jest większy pięć razy ode mnie, to nic dziwnego, że ma wielkie szpony.
No tak, ale czekaj, bo on się zbliżył i zobaczył wielkie szczęki i postanowił się oddalić. O, nie wierzę, nie dziwię się. Ja też bym się oddalał, jakbym zobaczył takie wielkie szczęki, tylko głupek by tam szedł.
No i ten nurek poszedł, więc sobie lepiej poczytaj dalej, co jest napisane.
Ale jeden kolega zaczął go badać i ten się obudził. Twój tata się obudził, pewnie go obudził ze snu. Nie wierzę. Czy chcesz mi powiedzieć, że on był pierwszym człowiekiem, który odnalazł wasz gatunek?
Tak, i szybko zginął. W sumie nie będę ci spoilerował, czytaj dalej.
Otworzył paszczę, a Nurek postanowił tam wejść. Nie wierzę, że on jest taki głupi, że postanowił wejść do paszczy twojego taty.
<laughs> Weź zobacz, co mam między zębami.
O, widzę, o Boże, to jest przerażające.
Ale ja, ja, ja! Jakiś iksy, zaraz ty tu będziesz!
Żartuję, jest, ej, jestem twoim synem, a ty moim tatą, nie możesz mi grozić.
Ale jesteś człowiekiem i zobacz, co mój tata zrobił z człowiekiem.
Yy, zjadł go! O mój Boże! I dlatego wy zostaliście tutaj na lądzie, ponieważ on odkrył wasze istnienie. O mój Boże, to mega straszne. No ale dobra, znam już całą historię o twojej rodzinie, co teraz?
No to teraz, synek, musisz się podszkolić trochę, więc musisz iść do szkoły.
No dobra, to będzie w sumie fajna przygoda. Teraz dowiedzieliśmy się trochę o El Gran Maja. No to było niezłe, Didi, naprawdę to było niezłe. Ale teraz został nam ostatni portal, dlatego widzowie zostawcie teraz suba, a my z Didim tutaj wchodzimy. Gdzie my jesteśmy? Czemu tutaj jesteśmy w jakimś porcie?
Przestańcie gadać, gówniarze, i do roboty się zabierać w tej chwili.
Chwila, jakiej roboty? My nie chcemy iść do żadnej roboty.
Macie posprzątać te plamy oleju, posegregować skrzynki i później wam powiem co więcej.
No nie, Didi, słyszałeś, musimy to zrobić. Tak wygląda ten portal. Chwila, czy my jesteśmy... Tam jest statek! Ale czadersko, czyli pewnie będziemy musieli przetransportować te beczki na statek. No dobra, zrobimy to w takim razie.
Dobra, Szarki, ty przenosisz beczki, ja czyszczę te plamy z oleju.
No dobra, tylko chwila, ja też sobie ich trochę wyczyszczę, żeby on się potem nie miał do nas problemu, że tylko ty coś robisz, bo on tak pewnie zrobi. Ale dobra, musimy przetransportować te beczki, tylko po co tak właściwie?
Nie musimy je załadować na tamten statek, co przyjechał po transport.
To nie głupi pomysł, w takim razie załadujemy je, Didi, na ten statek. Mam trzynaście beczek i idę je właśnie tam załadować. A w takim razie teraz, widzowie, będę kładł te beczki tak jak prosił mnie ten pracownik, ale dalej nie rozumiem, po co mam to robić.
Głupko ty, dlaczego to tu kładziesz? Ty masz to załadować na ten pokład.
No ale to nie jest niebezpieczne, tam podobno są straszne toksyny.
To są straszne i niebezpieczne, dlatego masz zrobić to ostrożnie.
No dobra, położę to w takim razie, ale to jest naprawdę niebezpieczne. Dobra, Didi, i jak posprzątałeś już ten olej?
Sprzątałem i pomogę ci teraz ładować te skrzynki, bo słyszałem na drugim końcu portu, że krzyczy po tobie ten gostek.
Ej, nie pomagaj mi, Didi, to jest głupi pomysł. On mówił, że tam są niebezpieczne rzeczy, co ty zrobiłeś?
Takie niebezpieczne rzeczy, coś się wylało!
Didi, mówiłem ci, nie rób tego, bo to jest niebezpieczne. Co ty teraz zrobiłeś? Ten statek, Didi, teraz jest skażony, musimy stąd uciekać, ja stąd spadam.
Co ty, dzieciaku, mi zrobiłeś? Dlaczego to wylałeś? Patrz, co mnie zrobiłeś ze mnie.
Nie, jaki straszny infected water, to nie byłem ja, to był Didi, zostaw mnie w spokoju.
Pożałujesz tego, co zrobiłeś, właśnie cię zjadam.
Didi, zobacz, jakim jestem kozackim rekinem! Zjadłem już tutaj prawie wszystkie ryby, jakie istnieją. Oj, tutaj jest nawet delfin, też go zjem. Niam, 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 niam.
Szarki, wychodź z tej wody w tej chwili, bo to są wody od El Gran Mai.
Nie obchodzi mnie to, Didi, ja sobie tutaj będę tak długo, aż zjem wszystkie stworzenia morskie, bo jestem mega głodny. Poza tym, widzisz, mogę tutaj zamieniać się w takiego kozackiego rekina, a na lądzie już nie mogę nim być.
Ale ona się na ciebie wkurzy przez to, że zjadasz jej jedzenie. Wychodź stamtąd w tej chwili.
Didi, El Gran Maja nie istnieje, to są tylko plotki. Wierzysz w to, że ona by tu była? Dobra, zresztą idź sobie, Didi, bo ja jeszcze tu trochę posiedzę.
Nie, Szarki, ona nadpływa!
Co? Gdzie ona jest?
Ja stąd zwiewam, sam się z nią użerę, nie chcę być przy tym.
<laughs> Haha, Didi się wystraszył kogoś, kogo nie istnieje nawet.
To, że ja niby nie istnieję, co ty robisz na mojej wodzie?
O mój Boże, El Gran Maja naprawdę istnieje! Przepraszam, przepraszam, nie chciałem tego robić!
Radzę się stąd wynosić, bo inaczej zaraz cię zjem.
O, nawet mnie nie dogonisz, ty głupia El Gran Maja. <laughs> Haha, i co teraz? Byłem na twojej wodzie, a ty nawet nic mi nie zrobiłaś. Nara, ty głupku.
I tak ciebie dorwę, ciebie i Didiego, więc lepiej bądźcie ostrożni.
O nie, ona mi grozi, widzowie! Muszę stąd jak najszybciej uciekać i ochronić swój domek, żeby mnie nigdy nie dopadła. Didi, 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 ratunku, ratunku! A, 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 El Gran Maja do nas idzie, powiedziała, że nas pokona i zje.
Nie no, Szarki, wiedziałem, że to się tak skończy. Od razu cię ostrzegałem, żebyś stamtąd wychodził. Przez ciebie mamy teraz kłopoty.
No mamy i to straszne, Didi, ratunku! Musisz mi pomóc jakoś uzbroić nasz domek.
No nie, znowu muszę za ciebie sprzątać. Mi się już to nie podoba, za bardzo kozaczysz ostatnio.
No wiem, przepraszam, Didi, nieważne, bierzmy się do roboty i musimy zbudować pierw fosę z lawy. Biorę się w takim razie, Didi, za robienie tej fosy, dlatego właśnie będę rozwalał, widzowie, takim specjalnym efektem właśnie tą trawę, ponieważ to dzięki temu mogę to zrobić dwieście razy szybciej, przez co El Gran Maja nie będzie miała z nami żadnych szans, Didi.
Ej no Szarki, po co ja to robiłem, skoro ty masz te magiczne sztuczki?
Nie mam pojęcia, ale wiesz co, Didi, możesz zrobić? Możesz tutaj położyć redstone, bo damy tam właśnie toksyczne miny, a ja zajmę się, Didi, teraz tutaj wylewaniem lawy. Mamy właśnie, widzowie, lawę, dlatego właśnie ją stawiam. O, Didi, jak ty to kozacko zrobiłeś!
Co prawda nie tak szybko jak ty, ale też nieco tam potrafię zrobić.
Prawda, ej, wyrzuć mi toksyczne miny i ja wtedy postaram się tym moim ekstra sposobem dać je na ten redstone.
Ale Szarki, to nie są toksyczne miny, tylko to są toksyczne kolce.
Dobra, czy to ma jakieś znaczenie? Dawaj mi to! Ej, Didi! Ej, Didi, jaki ty jesteś słaby, jak patrz na to! Ja to zrobiłem w sekundę!
No nie, jak ty to robisz? Mi się to w ogóle nie podoba, bo ja tu chyba nie jestem w ogóle potrzebny.
<laughs> No to prawda, ale widzisz, Didi, ja nabroiłem, więc ja po prostu wezmę to już na siebie.
Ja może zrobię teraz wielki pasek z piasku, a ty na to dasz kaktusy.
Dobry pomysł, musimy to obrobić kaktusami, Didi, tak będzie właśnie najlepiej. Dobra, to w takim razie, o nie, widzisz, co tutaj się dzieje?
Już wszystko naprawiłem, więc się nic nie dzieje, Szarki.
No to teraz, Didi, zobacz tylko na to, bo właśnie rozwieszam tu wszystkie kaktusy.
Ale za mało ich tutaj dałeś, przecież ona przez nie przeskoczy.
Jesteś taki pewien?
A myślisz, że teraz przeskoczy, bo mi się nie wydaje.
Z historii ona jest podobno strasznie wielka, więc nawet skacze na sześć kratek.
I to ja chyba spotkałem jej miniaturową wersję, chyba jej dziecko, ponieważ było naprawdę małe.
No chyba, że tak ci się wydawało, bo reszta ciała była pod wodą.
Tak też mogło być. Dobra, Didi, możemy dodać tutaj teraz ruchome piaski, wiesz co? Ja zrobię coś takiego, ty dodaj tu ruchome piaski.
Jasne, pewnie, będę podawał teraz po jednym bloku te ruchome piaski, gdy ty potrafisz to ułożyć w jednym momencie.
No w sumie prawda, Didi, bo ja jestem takim mega znawcą. Dobra, pomogę ci, niech ci będzie. Patrz, robię to raz, dwa i trzy. Ale ty dodaj chociaż... O nie, przez przypadek zniszczyłem tu ziemię.
Szarki, my tam nie potrzebujemy wielkiej dziury.
Tak, wiem, już to naprawiłem. Ale Didi, dodaj tu jakieś pułapki czy coś takiego, może na niedźwiedzie, a może jakieś kolce. Musimy tam dać naprawdę dużo rzeczy. A ja dodam Didi tutaj obsydian, ponieważ zrobimy taką oto wielką bramę z niego.
O, świetny pomysł, to ja w takim bądź razie daję te pułapki na niedźwiedzie. Ciekawe, czy one w ogóle zadziałają.
No jeżeli nie zadziałają, to będzie mega lipa i nie damy sobie już rady. Właśnie dodałem do zrobienia obsydian, więc tutaj będzie już wielki problem, żeby przejść do nas po bokach. A ty widzę, dodałeś tu mega dużo pułapek. Czas, żebym ja też dodał może miny.
Mam lepszy pomysł niż te twoje miny, Szarki.
Co chcesz dodać, Didi?
Skoro El Gran Maja jest wielką rybą prawdopodobnie, to musimy wylać fejkową wodę, więc jak ona wejdzie do fejkowej wody, bo pomyślicie, że to jest zwykła woda, to zacznie ją damage bić.
Ej, dobry pomysł, też to zrobię, Didi. Dobra, w takim razie daję tu jak najwięcej tej fejkowej wody. Ona pomyśli, że jesteśmy głupi, bo daliśmy tutaj zwykłą wodę.
Właśnie, a pewnie zwykła woda jej doda siły, a ta zabierze jej siłę.
Właśnie, dobra, to wygląda naprawdę ekstra. Ja dodam jeszcze do tego właśnie oto mur z takich kolcy. To wygląda, jakby szła normalnie do jakiegoś więzienia, ale to ją bardzo osłabi. Tylko że ona może to normalnie ominąć, więc ja, Didi, zrobię jeszcze coś takiego, żeby nie mogła tego właśnie ominąć.
Świetny pomysł, Szarki, z drugiej strony to samo zrób.
Dobra, i właśnie zrobiłem to też z drugiej strony, dlatego Didi, musimy dodać jeszcze jakieś miny, bo ona jest tak wielka, że na pewno na nie wpadnie. Dobra, nie dam ich za wiele, żeby te moje konstrukcje nie wybuchły, ale dobra, tyle chyba będzie w porządku, więc miny mamy już gotowe. Didi, czy co my możemy jeszcze więcej tu dodać, bo na pewno coś się da.
Muszę tylko pomyśleć, bo nie mam pomysłu dokładnie, co można tu jeszcze dać.
Na pewno Didi zbuduje sobie tutaj trochę taką fosę, żeby móc do niej strzelać, no bo ja inaczej nie dam rady jej pokonać. Dlatego tutaj buduję coś takiego, widzowie, możecie sobie zobaczyć i to będzie piękne. Ona nie ma ze mną żadnych szans.
To może, Szarki, porób sobie takie wieżyczki, z których będziesz mógł strzelać do niej.
To dobry pomysł, bo w końcu będę miał jetpacka, dlatego zrobię sobie taką oto właśnie wieżyczkę i będę do niej nawalać. <laughs> Ho, nie ma ze mną szans. No dobra, i chyba myślę, że mamy to już gotowe, ale jest pewien problem, muszę się jeszcze uzbroić. No dobra, takie uzbrojenie chyba mi wystarczy. Zobaczcie, jak ja kozacko wyglądam. A, właśnie, chwila, tego muszę mega uważać. Didi, jesteś gotowy?
Ty sobie chyba jaja robisz, że ja z nią też mam walczyć. To jest twój problem, nie mój. Ja z nią nawet nie mam zamiaru walczyć.
Didi, przecież musisz mi jakoś pomóc.
Poprosiłeś mnie tylko w budowaniu bazy, reszty ty resztą sam się zajmij.
Nie wytrzymam, zostałem z tym sam. No nieważne, czekam na nią w takim razie. O mój Boże, nie wierzę, El Gran Maja się właśnie zbliża tutaj.
No i teraz obrywasz z mojej rakietnicy!
Ała, to w takim razie ty obrywasz z mojej rakietnicy, a masz!
Tylko że ja... Ała, oberwałem, ale to boli strasznie, ała, to wybucha!
To wybuchają miny, bo jesteś mega głupi. Jak widzisz, wpadłeś w nie. O nie, skończyła mi się rakietnica. Jak ty do mnie nawalasz, to mega boli. A masz w takim razie ode mnie z mojego super miecza. O Boże, miecza, z mojego karabinku.
Muszę cię powstrzymać!
Padłem! Nie dasz mi rady, nie dasz mi rady. Dobra, on się zbliża do tej wieżyczki, widzowie. Muszę stąd odejść i wracam na swoje miejsce. Ej, mam mało amunicji, dlatego muszę być naprawdę oszczędny.
Ale głupek dał tutaj wodę, która mi odnawia życie. Ej, chwila, dlaczego ona mnie bije?
Bo to jest fejkowa woda, a masz!
To ty masz teraz rakiety!
Ej, ty mi prawie cały domek zniszczyłeś, ja nie mogę. Dobra, on jest naprawdę mocny, widzowie. Dobra, napełniam i strzelam!
Ej, dlaczego ja mogę chodzić? Ta pułapka mnie zatrzymała. Ej, chwila, ja się zapadam.
No i będziesz się zapadał. Cały czas dostajesz, ała, ja też dostaję. Dobra, muszę tutaj se odbudować. I nawalam do ciebie, ty głupi El Gran Maja. <laughs> Haha, dostałeś.
O, ty dostałeś z mojej rakietnicy!
No nie, skończył mi się amunicja w moim miniganie. Ej, on ma te namierzające, to dlatego ja tak dostaję. Dobra, nawalam do niego z tego.
Ej, jakaś trucizna mnie dorwała, coraz szybciej ginę. O nie, tu są kaktusy, ale na szczęście udało mi się przeskoczyć.
Jeszcze jest mój Tesla Gun, przez to jest po tobie zaraz. O nie, a on strzela do mnie rakietami i mnie trafił, bo on ma te głupie auto namierzanie, jeszcze dostaje z kaktusów. I znowu!
Przestań mnie namierzać!
Ała, mam jedno serduszko, nienormalny jest, ja nie mogę. Dobra, on naprawdę dużo bije, żałuję, że wszedłem na twoje wody, daj mi już święty spokój.
Nie ma takiej opcji, muszę ciebie pomścić teraz.
Nie, już po tobie, teraz nawalam do ciebie z mojego super guna. O nie, on jest tak blisko.
Ała, kończy mi się życie!
A, udało mi się, pokonałem go, widzowie! Całe szczęście! Ale wiecie co, to nie koniec, bo El Gran Maja może przysłać więcej potworów albo